Siemanko, z strony BarGal, witam was w całkowicie nowej serii z Farming Simulator 19. Jest to polska wieś standardowo i teraz na nowej mapie, nowe maszyny i wiele, wiele więcej nowych rzeczy. Zacznijmy od mapki, na której będzie ta seria kontynuowana. Jest to Kolonia 1990. Pierwszy raz gram na tej mapce, więc jakbym nie ogarniał, to bardzo przepraszam, bo no wiecie, pierwszy raz na mapce, już ogarnąłem, gdzie jest sklep, gdzie są różne rzeczy i oczywiście gdzie jest moje gospodarstwo. Wszędzie już pokupowałem maszyny. Zacznijmy od kombajna. Jest to Bizon standardowo, bez żadnych modyfikacji. Bizon Super Z056 z headerem przystosowanym do niego. Tutaj mamy John Deere'a Premium Series. Jest to naprawdę fajny ciągnik, dzięki któremu będziemy mogli unieść wszystko, co będzie na tej gospodarstwie. I jak już widzieliście, około mamy Ursusa C363P, 3P tak zwany. Jest to fajny, bardzo fajny ciągnik, taki mały. Tutaj mamy siewnik. Jest to siewnik z modyfikacji od firmy Gaspardro. Jest to bardzo fajny siewnik, przypominający siewnik polski i myślę, że będzie bardzo dobry. <clears throat> Tutaj mamy chyba nic. Tutaj mamy przyczepę. Jest to przyczepa pierwsza Satamul SEC 802. I tutaj mamy Case'a International 533 bez kabiny. Jest to bardzo fajny ciągniczek, którym można fajnie sobie pojeździć. I oczywiście pracować. Tu są brony, które się przewróciły, nie wiadomo dlaczego. Są to bardzo przydatne brony. I tutaj mamy przyczepę Autosan. Bardzo ją polecam, jest ona najlepsza. Można ją edytować, już wam pokazuję. Tutaj idziemy na... Ja kupiłem tą pierwszą. Można na taką pojemność, taką pojemność, taką wielką, największą pojemność. Przyczepę samozbierającą w taki sposób i przyczepę samozbierającą na taki sposób. Jest to oczywiście bardzo przydatna. I to był taki krótki odcinek przedstawiający moją gospodarkę, jak będzie wyglądać ta seria. Tutaj jeszcze wam pokażę całą mapkę, jaka tu jest. O.
Do nas posiadamy tylko pole numer 74. Chyba że tu więcej, chyba że coś to oczywiście nie zauważyłem. I będziemy tu kupować nowe pola. Na tym 74 jest jęczmień zasiany i on jest jeszcze w czasie rośnięcia, więc w następnym odcinku już będziemy robić pierwsze żniwa w tej serii. Oczywiście tym oto kombajnem. Tutaj mamy jeszcze do spania. Tu można sobie spać. Taki mamy domek z telewizją NC+. I tu są wiele różnych rzeczy. I sklep jest nawet blisko, mamy biogazownię. Mamy też drugą gospodarkę, która jest tam. Tam jest kurnik i są świnie, krowy. I więc no można sobie wybrać. Ja wybrałem to ze świniami, bo chcę iść w tej serii w świnie. O, zobaczmy, czy tu się da wejść. Da się wejść. Mamy strych. A, da się otworzyć, ale wejść już się nie da. Okej. A nie, da się wejść. Tu można trzymać coś. A w sumie tu ciągnikiem nawet się nie da, to coś ręcznego. A co tutaj? To chyba jest, żeby napełnić sobie. Tutaj mamy inne różne pola. Tutaj ja nie wiem, co to jest, możecie napisać w komentarzach, co to jest, bo ja tego totalnie nie wiem. I jak zauważyliście, jest nowe ułożenie kamery. Myślę, że dla mnie to jest takie bardziej przyjemne i myślę, że wam się też spodoba. Dodatkowo, jak chcecie widzieć moje streamy, bo YouTube mnie oczywiście zablokowało, nie wiadomo dlaczego, sam tego nie wiem, za prawa autorskie. W tym czasie nie wiadomo, co się stało, że dostałem po prostu, i grałem sobie normalnie w Minecrafta, żadnej muzyki nie było i dostałem po prostu bana na streamowanie, więc przeszłem na Twitcha. Mój nick na Twitchu to jest BarGal Live, tam będą prawie codziennie live'y, więc jak chcecie, to możecie wbijać, pograć, link będzie oczywiście w opisie. Mam tam włączone donate, jak chcecie podarować mi pieniądze na rozwój tego kanału, no to bardzo zapraszam, link będzie zawsze tam w opisie. Więc to by było na koniec w tym odcinku, na razie.